Kwadrans po godzinie trzynastej, Radio Kolor na sto trzy F M. Tu niedzielne popołudnie. W studiu jest ze mną Agnieszka Przybysz, pionierka coachingu, ekspert relacji, autorka wielu, naprawdę wielu ciekawych książek. Witaj, Agnieszko.
Witam serdecznie i witam słuchaczy.
Wywołaliśmy temat rzekę, muszę ci powiedzieć, bo już pojawiły się pierwsze sygnały, ja już otrzymuję pierwsze wiadomości. Są wakacje, a jak wakacje, to czas na miłość. <laughs> Taką, wiesz, idealną, piękną, tak jak w piosenkach, w filmach. Wiesz, mnóstwo oglądamy takich fajnych, pięknych filmów, piosenek. No i każdy z nas przeżywa tę wakacyjną miłość. Powiedz, czemu tak się dzieje?
Czemu tak się dzieje? Ponieważ pierwszym pragnieniem każdego człowieka jest być kochanym.
Mhm.
Dlatego w naturalny sposób chcemy miłości. Codziennie, każdego dnia, każdego tygodnia, każdego roku.
Mhm.
Natomiast wakacje są tym szczególnym momentem, kiedy ma, świeci słońce, kiedy odkrywamy swoje ciała, kiedy pobudzamy swoje, swoje zmysły, prawda?
Krew zaczyna w nas krążyć tak niesamowicie.
Szczególnie krew zaczyna krążyć szybciej, tak?
Mhm.
I wtedy jesteśmy podatni na, na kontakt z drugim człowiekiem, prawda? Bo drugą rzeczą, która wiąże się z miłością, to jest intymność. I tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na następujące pytanie. Zbliżają się wakacje i jakie są twoje oczekiwania w kwestii miłości na te wakacje?
Wiesz, ja bym chciał spotkać taką fajną dziewczynę, no, opaloną, fantastycznej figurze. Wiesz, no taką osobę, z którą mógłbym spędzić kilka fajnych wieczorów. Hmm?
Mhm. To znaczy, że myślisz o przygodzie, prawda?
Tak.
Czy jedny, jedną z intencji, czy jednym z pragnień może być przygoda, przelotna znajomość i dobra zabawa, a drugą intencją może być związek i poszukiwanie tego jedynego, czy też tej jedynej, jeśli słuchają nas panowie dzisiaj.
Hmm?
Także zależy, jakie są twoje oczekiwania. Jeśli chcesz przeżyć przygodę, to warto sobie um, uświadomić, co ty chcesz przeżyć, tak? Jaki rodzaj przygody, kogo chcesz, prawda? Dobrze sprecyzować. Według metody Przyciągnij Miłość musisz mieć pełną jasność, kogo chcesz, prawda? Jeśli ma być to przygoda i przelotny związek, to musisz wiedzieć, kogo chcesz, właśnie jak powiedziałeś, że ma być to blondynka, opalone ciało, jak ją, jak ją chcesz spotkać, mo- możesz też określić okoliczności. To jest tak jak z zamówieniem spisanym, tak jak z listą zakupów powiedziałabym. Idziesz do sklepu i masz gotowca, tak? Wiesz, że masz kupić...
Ale nie zawsze, Agnieszka, w sklepie kupujemy to, co chcemy kupić.
No nie zawsze, ale trzeba wtedy udać się do innego sklepu.
Mamy spisaną listę. Mhm.
Do innego sklepu, poszukać tego, w którym znajdziesz ten towar, mówiąc przysłowiowo, porównując to do listy zakupów, który cię będzie najbardziej interesował.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Często trzeba się udać do kilku sklepów, żeby znaleźć to dokładnie z twojej listy, co chcesz. Co przez to rozumiem, to jest tylko metafora, tak? E, trzeba e, poczynić tak zwane inspirujące działania, tak?
Co to jest?
To znaczy zastanowić się, Uruchomić swoją intuicję.
Inspirujące działanie.
Gdzie możesz spotkać właśnie taką piękną, długonogą blondynkę z opalonym ciałem?
Zawsze nad morzem.
Zawsze nad morzem, czyli kierunek jest prosty, tak?
No proste to jest. No tak.
Wybrać się na tydzień nad morze, żeby spotkać tego typu kobietę, jaką chcesz. Ale najpierw trzeba wiedzieć, czego chcesz. To jest absolutny początek wszystkiego.
Hmm?
Początek zamówienia. Zamówienia twojej wakacyjnej miłości.
No dobrze, składamy zamówienie, spisujemy sobie na tej magicznej naszej kartce.
Mhm.
Ja chcę spotkać taką fajną dziewczynę. Jadę specjalnie na przykład do Sopotu na dwa tygodnie z taką, wiesz, opcją, że ja ją chcę spotkać.
Mhm.
No i co? I nie zawsze się zdarza tak, że ja ją po prostu spotykam. I co, ja mam po dwóch tygodniach gdzieś jechać gdzie indziej?
Myślę, że nie. To nie chodzi o to, żebyś po dwóch tygodniach jechał gdzie indziej, ale żebyś był cierpliwy, prawda?
No właśnie. Hmm?
Bo jeśli tej wysokiej blondynki nie spotkałeś akurat nad morzem, to być może wrócisz do Warszawy i za chwilę następnego dnia, drugiego czy trzeciego dnia możesz ją spotkać gdzieś indziej, w metrze, na ulicy, w kawiarni, prawda? Także musisz dać też sobie szansę, prawda? Po pierwsze sprecyzować, co chcesz, a po drugie dać sobie szansę, ponieważ twoja energia emanuje określonym zamówieniem. I to jest tak jak fale radiowe. Spotykają się na tej samej częstotliwości, prawda? Tak jak chemia między ludźmi, tak? Ty wysyłasz jakiś sygnał, masz w głowie jakieś wyobrażenie, za tym idzie twoja energia, która emanuje w kierunku właśnie tej blondynki z opalonym ciałem. I to gdzieś się spotyka, że zwracasz uwagę ty na siebie właśnie takich osób i te osoby, które spotykasz, czyli te blondynki z opalonym ciałem, zwracają twoją uwagę. I gdzieś tam powoduje to, że na, na, tak jak fale radiowe spotykacie się na tej samej częstotliwości. I wtedy macie szansę nawiązać znajomość. I troszeczkę odwagi, prawda, żeby, szczególnie jeśli mówimy tutaj o mężczyznach, warto podejść do tej blondynki już i ją um, zaprosić na przykład na kawę.
Ja jestem ciekawy, czy nasi słuchacze, słuchaczki, słuchacze przeżywali już taką wakacyjną miłość i jak się taka wakacyjna miłość później zakończyła, albo być może rozwinęła jeszcze bardziej.
Zakończyła.
sześć dwa dwa sześć trzy pięć. Możecie również wysyłać do nas maile jarek małpa radiokolor kropka p l. Jestem bardzo ciekawy. Te najciekawsze wypowiedzi będziemy emitować na naszej antenie. Do godziny piętnastej zajmujemy się tematem, jak się okazuje, rzeka. Wakacyjna miłość. A za chwilę, po krótkiej przerwie, Agnieszka, zapytam, czy taka wakacyjna miłość to jest trwała, bo to z tym bywa różnie.